Błyskawiczne danie z kurczaka w azjatyckim stylu. Michał Bałazy, witajcie na szlaku smaku. Filet przesmażę z ostrą papryczką, curry i przyprawą do kurczaka. Podam na jedwabistym ryżu. Kurczaka kroję w plasterki, a następnie w paski. Wrzucam go na rozgrzaną patelnię. Papryczki. I na patelnię. Czas na przyprawy. Curry, a druga to przyprawa do kurczaka. Całość mieszam. Ananas może być z puszki, może być świeży. Teraz dodaję pomidory z puszki. Czas na kolendrę. Mleko kokosowe. Połówka wystarczy w zupełności. Odrobina soli. Co prawda nie było tego w planie, ale pokażę Wam jeszcze szybki dodatek do ryżu, który będzie smakował świetnie. Dwa ząbki czosnku. I jedyne co robię, to dodaję czosnek do sosu sojowego. Porcyjka ryżu. Kurczak. Bardzo ostry. Dodatek. Kiełki. Nieco zielonej pietruszki. Kurczak na ostro. Danie błyskawiczne, chyba najszybsze, jakie przygotowałem dotychczas w programie. Świetna propozycja dla zapracowanych, ale kochających jeść. Zapraszam serdecznie po inspirację na kanał Na Szlaku Smaku. Czytajcie też Polo Magazyn, zerkajcie na Facebooka i Instagrama. Żegnam się z Wami serdecznie i do zobaczenia już wkrótce. Cześć!